Blat roboczy, stół albo biurko. Cokolwiek, na czym chcecie pracować, pisać albo stawiać różne rzeczy, a w razie konieczności ma Wam zaoszczędzić miejsce i ma zajmować tyle miejsca, ile w zasadzie ma grubości, to właśnie dzisiejszy projekt. A jeżeli tego typu projekty Was interesują, koniecznie zasubskrybujcie kanał, powiadomienia włączone, bo będzie się teraz działo. Mój blat ma dwieście centymetrów długości i sześćdziesiąt centymetrów głębokości. Krok pierwszy, ustalenie, na jakiej wysokości ma blat się znajdować. Jeżeli będziecie chcieli pisać, ma to być blat czy biurko dla ucznia, pod którym się też zmieszczą szafki na zeszyty, tego typu rzeczy. Ma on siedzieć i wygodnie, ergonomicznie opierając się na biurku pisać, sugerujcie się wysokościami standardowymi biurek. W moim przypadku sto siedem centymetrów, a to z dwóch przyczyn. Po pierwsze, chcę wygodnie stać i pracować przy moim blacie. Po drugie, taka jest maksymalna wysokość mojego najwyższego roweru, a rower chcę parkować pod spodem. Mój blat będzie mocowany do ściany za pomocą trzech mocnych zawiasów, a podwieszany na łańcuchach rowerowych i podpinany za pomocą karabinków. Znam już wysokość mojego blatu, czas na ustalenie rozstawienia zawiasów. Oczywiście pierwszy środkowy zawias na samym środku i trzeci zawias odmierzam symetrycznie po obu stronach, ale nie na samych końcach płyty mojej, tak żeby uzyskać jak największą sztywność. Śrubki, czas na śrubki. Tych znajdziecie w marketach budowlanych oczywiście bez liku. Kierujcie się dwoma rzeczami. Po pierwsze, tym, żeby ładnie wyglądały i żeby nie wystawały za bardzo nam z zawiasów. Najlepiej, gdyby w ogóle nie wystawały. Po drugie, żeby łatwo się je przykręcało. Czyli ja użyłem śrub, które nie obracają mi się w drewnie, ale po trzech, czterech montażach i demontażach zaczęły mi się lekko obracać, więc gdyby śruby były na ładne, ozdobne nakrętki, takie kołpaczki z możliwością złapania ich po obu końcach za pomocą klucza płaskiego, wtedy macie pewność, że wszystko się uda przykręcić. Ja postanowiłem każdy zawias zamocować za pomocą dwóch śrub do blatu i za pomocą czterech śrub do ściany. Te dwie śruby przykręcane na nakrętki spokojnie wystarczają, więcej nie potrzeba. Nie przeszkadza mi jakoś to, że w tych zawiasach y, będą dwa otwory. Nie. Pod spodem podkładka, nakrętka, przykręcam, wszystko ładnie łapie, jestem zadowolony. Czynność powtarzam dla każdego z trzech zawiasów. Przed wierceniem w nieznanej mi do końca ścianie warto pobawić się w poszukiwacza skarbów.
Poziomowanko, nie chcemy, żeby kulki od łożysk nam gdzieś zjeżdżały na prawo czy na lewo. Już prawie blat zamocowany. Ja w tym filmie pokazuję Wam, że wykonuję robotę dwa razy, to znaczy najpierw zamocowałem zawiasy nad blatem, tak żeby blat otwierał się do góry, ale ponieważ potem postanowiłem zamontować nad blatem specjalną grafikę na szkle, które będzie wystawało i zawiasy będą mu przeszkadzały, dlatego zawiasy przełożyłem pod blat, czyli obróciłem blat i blat, blat będzie chowany, zamykany w dół. Jeżeli planujecie na stałe trzymać coś pod blatem, czyli ma to być biurko, będzie tam jakaś szafka, w takim przypadku blat będzie musiał być otwierany do góry, czyli taka opcja, jaką widzicie w tym momencie na, na, na zdjęciu, na załączonym obrazku. Trzeba będzie wtedy też jeszcze zastosować specjalne zamknięcie, zapięcie blatu po otwarciu go do ściany, tak żeby blat nam nie spadł, kiedy go złożymy. W moim przypadku będę wykonywał tutaj robotę jeszcze raz, ale teraz pokazuję Wam wiercenie czterech otworów w ścianie do każdego zawiasu wystarczająco. Nie używacie zbyt małych kołków, szóstki, ósemki będą idealne w zależności od tego, jakie macie ściany. No a ja zaraz będę robił wszystko jeszcze raz. Czas zamocować oczka montażowe do naszego łańcucha do roweru. Oczka nie mogą być zamontowane zbyt blisko ściany, bo wtedy zbyt duża dźwignia będzie działała na łańcuch, na kołki, na śruby i cała konstrukcja będzie mniej stabilna. Moje są mniej więcej w połowie, może kawałeczek za połową. Konkretnie to chyba nie ma znaczenia, w opisie macie dokładne wymiary. Podobnie na ścianie te oczka nie, nie mogą być zamocowane zbyt blisko blatu, czyli w tym przypadku zbyt nisko, bo wtedy znowu na kołki będzie działała duża siła. Kąt łańcucha około czterdzieści pięć stopni będzie elegancki. Wiem, nie w każdej ścianie się tak fajnie wierci. Przepraktykowałem, niektóre są bardzo problematyczne, a ja mam fajne ściany w studiu szajbajkowym i fajnie mi się wierciło. Karabinki to sobie kupcie, jakie wam się podobają. Mi się akurat takie matowe podobały. Łańcuchy, od razu się logujcie na Facebooka i na SzajBajk Giełda. Uuu, dostaniecie łańcuchów starych, dentek starych. Ci u nas dostatek, za darmochę dostaniecie. Po ustaleniu długości łańcucha po każdej stronie łańcuch musimy rozpiąć i spiąć. Uwaga, nie robimy tego jak, te, jak, yy, tak, to jeszcze raz poproszę. Po ustaleniu długości łańcucha rozpinamy go i zapinamy w naszych oczkach. Uwaga, nie robimy tego tak, jak zrobilibyśmy to w rowerze, czyli nie będziemy wymieniać yy, sworzni. Sworzni użyjemy ponownie. Pamiętajcie, by przy wyciskaniu sworzni wycisnąć ich jak najmniej się da, by łańcuch dało się już rozpiąć. Potem wskoczył na swoje miejsce. Pamiętajcie, sworzeń musi być cały czas wpięty do łańcucha, tak żeby nie wypadł wam osobno, bo potem zapinanie łańcucha jest dużo bardziej skomplikowane.
To jest ten moment, uwierzcie mi, to jest ten moment, w którym na waszych twarzach pojawi się uśmiech. To jest ten moment, kiedy sięgniecie z dumą po kubek herbaty albo po piwko, żeby wziąć łyka i powiedzieć sobie, no, zapięło się. Tak wygląda blat składany w dół, ten składany w górę będzie potrzebował dodatkowego zabezpieczenia. W moim przypadku trzeba będzie jeszcze naprawić zniszczenia na ścianie oraz oczywiście pokażę Wam dokładnie, w jaki sposób lakierowałem blat. Zależy mi oczywiście na jego trwałości, odporności na zadrapania oraz oczywiście możliwości zmywania z niego smarów i innych brudów po serwisie roweru. No dobrze by było, żeby był jak najbardziej matowy, tak żeby kamery nie widziały światła odbijanego z sufitu. Właśnie dlatego noszę w studiu czapkę. Jednak trzeba mieć świadomość, że po nałożeniu trzech warstw nawet matowego lakieru z każdą warstwą powierzchnia będzie coraz bardziej błyszcząca. Jak moja głowa. Dobre pytanie chcecie mi na pewno zadać, albo już nawet ktoś zaczął pisać. Czy warto by było pomalować ten blat przed zamocowaniem wszystkich uchwytów? Myślę, że tak. Zrobiłem to na samym końcu, dodając sobie roboty, myśląc, że podczas manipulowania blatem prac będę mógł jakoś uszkodzić lakier, porysować go, ale chyba faktycznie tak bardzo bym go nie zniszczył, więc najpierw poddałbym go lakierowaniu, a potem bym montował wszystko. Przygotowanie blatu do lakierowania. Niestety nie widzieliście pierwszej fazy pracy nad blatem, bo blat miał kanty ostre. Nie był też dobrze całkowicie wyszlifowany. Te kanty już są zeszlifowane. Nie wiem, jak to zrobiłem. Zgubiłem te pliki nagrań na dworze, kiedy szlifowałem maszyną, więc nie zobaczycie tego. Natomiast tutaj w zasadzie już tylko jakieś zadziory, które bym zrobił, zeszlifowałem. Gdzieniegdzie pobrudziłem blat, więc go, więc go doczyściłem. Teraz będzie już odkurzony i gotowy do malowania. W zasadzie testuję ten lakier, bo tym lakierem chcę pomalować schody, więc to też trochę, trochę test. Tutaj macie jakieś informacje na temat lakieru, jeżeli, jeżeli byście chcieli, trzeba go dobrze wymieszać. No i będziemy gotowi do malowania. Na górze, czyli warstwa wierzchnia, na której będę pracował, moja warstwa robocza, będzie pokryta trzema warstwami, tak zakładam sobie z góry, natomiast ta pod spodem będzie pokryta tylko jedną warstwą, trzech warstw tam nie, nie potrzebuję. Uwaga! Lakier jest bardzo śmierdzący. Tak wygląda po pomalowaniu pierwszej warstwy jeszcze mokry. Teraz będę pierwszą warstwę malował z drugiej strony, pierwszą i ostatnią, bo to będzie jedyna warstwa po tej stronie. Przygotowuję sobie blat i, i zaraz będę jechał z lakierem. Zwróćcie uwagę na zacieki. Tam, gdzie widzicie, że troszkę więcej czasu poświęcam na szlifowanie, to w zasadzie zeszlifowuję wyschnięte zacieki z drugiej strony lakieru, chociaż robię to bardzo delikatnie i z góry miałem świadomość, żeby zacieków nie porobić. Łatwo jest zrobić przynajmniej tym lakierem zacieki. Na to zwróćcie uwagę, uważajcie, zwłaszcza malując spodnią warstwę, bo wtedy na wierzchu te zacieki będzie widać. Po pomalowaniu pierwszą warstwą cała powierzchnia jest bardzo szorstka, więc żeby ją wygładzić, trzeba ją delikatnym, zużyty, ja chyba mam tutaj zużyty papier sto osiemdziesiąt bodajże, ale już naprawdę zużyty. Zeszlifowuję to delikatnie, teraz znowu powierzchnia jakby zrobiła się troszeczkę bardziej matowa, ale też znacznie bardziej śliska. Nakładam teraz drugą warstwę lakieru. Ważne, polecam Wam każdej warstwie dać schnąć dłużej niż zalecane przez producenta.
Już wyschnięta druga warstwa.
Oczywiście producent bierze poprawę na, poprawkę na to, że ktoś będzie chciał robić krócej i daje wam tam powiedzmy dwadzieścia czy dwadzieścia cztery godziny na schnięcie. Natomiast każda warstwa, im, im mniej czasu jej dacie na wyschnięcie, tym trudniej będzie jej wysychać po nałożeniu na niej kolejnej warstwy. Logiczne? I chociaż z technicznego punktu widzenia nie trzeba bardzo długo każdej warstwy suszyć, to z praktycznego im dłużej suszycie każdą warstwę, tym krócej ten blat będzie, krótko mówiąc, śmierdział po zakończeniu malowania. No a to właśnie naprawianie tego, co żem popsuł. No ale chcę mieć tutaj bardzo fajną grafikę i właśnie te zawiasy, widzicie, gdyby były tutaj, gdzie szlifuję, to w tym miejscu właśnie byłaby, byłoby szkło, które by trzeba było wycinać, nie wyglądałoby to fajnie. Stąd moja dodatkowa robota, no żebyście widzieli od A do Z, co robiłem. No i teraz już czysta przyjemność, przykręcam z powrotem blat, mocuję go i zaraz wam zademonstruję, jak to wszystko wygląda. Jak wam się podoba? Powierzchnia wierzchnia, czyli ta z trzema warstwami lakieru, wyszła jednak dosyć świecąca. Zobaczymy, jak będą na to patrzyły kamery. Tak wygląda blacik złożony. Mogę sobie zaparkować obok niego rower. Mogę sobie mieć rozłożony blat, czyli tak jak będzie najczęściej w moim przypadku, tam coś będzie leżało, coś tam będę serwisował, składał, a rower awaryjnie mogę schować pod blat, dlatego że trzy rowery będą wisiały na ścianach, jeden spokojnie mieści się pod spód. Super sprawa, bawcie się dobrze, tworząc własne projekty.
Yeah!
I saw you dancing light and heavy smoke.